Ja otworzę. Abi? Bracie? Możemy porozmawiać? Nie. Muszę zadać to pytanie. Co ta kobieta tu robi? Zdjęli jej gips z nogi, ale ma opatrunek na czole. To jakaś nowa sztuczka, żeby tu wrócić? Ta kobieta to moja żona. Co takiego? Co powiedziałeś? Nie rozumiem. Słyszałaś? Ożeniłem się z Songul. To żart? Ty żartujesz? Robisz to celowo, żebym była zła. Właśnie wracamy z Urzędu Stanu Cywilnego. Jak to? Nie. To niemożliwe. Robisz sobie żarty. Chcesz, żebym była zła. Chyba zaraz zwariuję. Proszę posłuchać. Cicho, nie wtrącaj się. Dość. To przez to, co wczoraj powiedziałam. Chcesz mi dać nauczkę? O to ci chodzi. Ale my, my. Nagle są jacyś my? Kiedy? To nie żart? Powiedz. Nie wierzę, dałeś się zwieść. Ta kobieta ci groziła. Dosyć tego. Razem podjęliśmy tę decyzję. Wzięliśmy ślub. Koniec tematu. Oh, no.